Konferencji prasowej po meczu Orlik Opole Unia Oświęcim, wynik 2:8. Trenerzy obydwu drużyn, pan Józef Dobosz i pan Jacek Szopiński. Poproszę o refleksję, zaczynając od trenera gości.
Tak my jsme tutaj přijeli punktovat, hráli jsme na tři piątki od początku. Já si myslím, že jsme měli od początku tlak, že jsme měli tu hru pod kontrolou a že jsme dzisiaj zaslouženě vyhráli. Měli jsme z toho meczu strach, protože Opole potrapilo tolik favoritů tutaj a nám se tu hrálo minulý mecz bardzo ciężko. My jsme i přehrávali 1-0 a potom jsme to obrátili ten mecz, ale dzisiaj musím říct, že chłopaci zahrali tak, jak měli, hlavou. Bardzo dobře jsme bruslili a proměňovali jsme šance, do kterých jsme se dostali. Takže myślę, že jsme zaslouženě vyhráli a nejlepší hráč bych dzisiaj dal Tabačka.
Dziękujemy. Pan trener Szopiński.
Cóż można więcej powiedzieć po takim meczu? Na pewno porażka boli. Już nie sam wynik nawet, ale styl, w jakim żeśmy ten mecz przegrali w bardzo, powiem tak, wstydliwy sposób. Przez pierwsze 10 minut praktycznie Unia nie istniała. Ta stawka była tak tego meczu wysoka, że w tych 10 minutach po prostu byliśmy szybsi, żywsi, ale nic nie potrafiliśmy zdziałać. Unia przeczekała ten moment i później już, tak jak tu trener powiedział, kontrolowała ten mecz, strzeliła pierwszą, drugą bramkę i spokojnie kontrolowali ten mecz, a my nie umieliśmy wrócić do gry, nie umieliśmy wrócić do gry i przede wszystkim o co mam żal do drużyny, to, że nie grała do końca, że za łatwo oddała pole, za łatwo oddała bramki. W taki sposób, gdy nie ma drużyny, bo to był zlepek zawodników, którzy gdzieś tam próbowali sobie każdy gdzieś tam sobie pograć. Tak dla mnie to tak wyglądało i w taki sposób, no niestety tak się to musiało skończyć. Tak się to musiało skończyć, także praktycznie szóstkę, o którą cały czas walczyliśmy, w tym momencie mamy z głowy, ale powiem tak, to jeszcze nie jest koniec sezonu, także do końca jeszcze na pewno jestem przekonany, że Orlik wróci do normalnej gry.
Wyciągniemy wnioski między innymi z tego ostatniego meczu dzisiejszego, gdzie jest to bardzo szeroki materiał do przeanalizowania, z którego można dużo wyciągnąć. I w zasadzie w tym momencie no już nam pozostaje tylko przyszykować się do fazy play-off, żeby w niej wypaść jak najlepiej. Dziękuję.
Panie trenerze, najlepszy zawodnik u nas?
Nie wyróżnię nikogo, dlatego, bo nikt nie zasłużył na to, nawet no nie zasłużył.
Dobrze. Mają Państwo jakieś pytania jeszcze? A to nic. Dziękujemy bardzo w takim razie.
Dziękuję.